Wiele lat czekaliśmy na odbudowę tego mostu, który w przeszłości był w dramatycznym stanie, wręcz agonalnym, łącznie z tym, że trzeba było go zamknąć dla użytkowników. Dlaczego on ważny? Dlatego, że umożliwia wjazd na teren Parku Rodzinnego Uzbornia. To ważne z kolei, żeby zabezpieczyć mieszkańców Bochni, użytkowników tego terenu przed niebezpieczeństwem na przykład przeciwpożarowym. Natomiast różne inne służby, które mogą być przydatne przy zachowaniu czy w celu zabezpieczenia tego całego obiektu, również umożliwia komunikację.
Panie burmistrzu, niech pan rządzi przecinaniem tej wstęgi. Nic nie słychać.
A pozostali powinni teraz bić brawo, bo się udało skutecznie przeciąć.